Cześć, dzień dobry. Nie ma czegoś takiego jak posiadanie zbyt dużej liczby książek. Zgodzą się Państwo z tym? Witajcie, to jest kanał Znalezione Przeczytane. Dzisiaj zapraszam Was na book haul, book haul, którego dosyć dawno nie było na tym kanale. Tak mówi prawie każdy twórca na BookTubie. Ostatni book haul był... No więc u mnie ostatni był chyba z dziewięć miesięcy temu. I dzisiaj chciałabym Wam pokazać trochę nowych, nowych, starych książek, które przywędrowały na moje regały. Także łyk kawy i zapraszam Was bardzo serdecznie. Tutaj przede mną zgromadziłam sobie pięć stosów książek. I tak trochę te książki podzieliłam, bo niektóre są prezentami, niektóre są jakimiś takimi zdobyczami antykwarycznymi, coś jest z wydawnictwa, dwie książki są pożyczone, więc no one będą właśnie z takich różnych kategorii tych książkowych zdobyczy. Nie są to wszystkie książki, które do mnie przywędrowały przez te ostatnie dziewięć miesięcy, dlatego że część książek, które też w tym okresie nabyłam, po prostu już recenzowałam, pokazywałam na kanale, więc też uznałam, że jednak szkoda czasu, żeby pokazywać coś, co już na tym kanale widzieliście. I zacznę chyba od książek, tak najprościej mi będzie. Wezmę sobie pierwszy stos książek, które są prezentami, które dostałam no, z różnych, przy różnych okazjach. Zacznę od książki Anny Janko, Finalistka, bardzo ładna okładka. I to jest kontynuacja takiej dosyć bestsellerowej trylogii tej autorki poświęconej historii kobiety, mówiąc najbardziej ogólnie. To jest historia Hanny M., dziewczynka z zapałkami, nie pamiętam teraz drugiego tytułu, finalistka jest trzecią częścią i opowiada taką historię kobiety już najbardziej dojrzałej. Ja kiedyś poświęcę jeden cały odcinek tej trylogii, bo wydaje mi się, że w ogóle o Annie Janko mało się mówi. Anna Janko jest też poetką, publikowała tomiki poezji przez wiele lat, no ale też twórczość prozatorska jej jest moim zdaniem warta uwagi, także finalistka, może się zainteresujecie. Następnie jest książka, którą też dostałam niedawno od dosyć bliskiej mi osoby, David Attenborough, Życie na naszej planecie. Coś w rodzaju biografii, ale nie do końca, tego bardzo znanego człowieka, myślę, chyba najsłynniejszego na świecie przyrodnika. Jeśli no, lubicie filmy dokumentalne poświęcone przyrodzie, najogólniej rzecz <laughs> biorąc, to pewnie kojarzycie też filmy Davida Attenborougha. A jeśli oglądacie też, oglądaliście kiedyś B B C, to jest bardzo znany autor i ta książka była też wyróżniona w plebiscycie Lubimy Czytać chyba dwa lata temu. Ja się nią też wtedy zainteresowałam, dlatego że to jest taka bardzo dojrzała już refleksja, czy też refleksja <laughs> dojrzałego człowieka, który no, dobrych parę lat na ziemi przeżył i dużo zaobserwował, więc jego obserwacje są też no, niezwykle pogłębione, jeśli chodzi o to, co przez setki lat człowiek zrobił z planetą.
Książka nie jest opasła, zobaczcie, więc ja tym bardziej y, ciekawa jestem, jak będzie mi się ją czytało. Y, Wydało ją w Polsce wydawnictwo poznańskie w tłumaczeniu Pauliny Surniak. David Attenborough, Życie na naszej planecie. Następnie mam książkę, na widok której raduje się moja dusza, ponieważ mam wielką ochotę ją zacząć już czytać. Chociaż pewnie w tym pierwszym półroczu tego roku tego nie zrobię, bo plany już mam tak napięte, ale druga połowa tego roku sądzę, że będzie to książka, która w tej drugiej połowie się znajdzie w moim planie czytelniczym. Ostatnia podróż Winterberga Jaroslava Rudisza, czeskiego pisarza, wydana przez Książkowe Klimaty w tłumaczeniu Małgorzaty Gralińskiej. W tłumaczeniu z języka niemieckiego, żeby było ciekawie, jest to książka napisana w języku niemieckim. I to jest książka niezwykła, podobno bardzo hipnotyzująca, której główny bohater, prawie stuletni już człowiek, wsiada do pociągu, trzymając w ręku czerwonego bedekera, czyli przewodnik po Europie z tysiąc dziewięćset trzynastego roku, i rozpoczyna taką nostalgiczną, pełną obserwacji i analiz historycznych podróż przez monarchię austro-węgierską i przez historię. I ja naprawdę bardzo dużo, właściwie samych dobrych słów o tej książce czytałam i słyszałam. Państwo też sobie sprawdźcie, bo sądzę, że wielu odbiorców tego kanału, spośród tych, którzy tego nie czytali, mogłaby być tą książką, tak myślę, zainteresowana. Następnie mam książkę wydawnictwa Znak, Litera Nowa, Craiga Taylora, Nowojorczycy, Miasto i ludzie w tłumaczeniu Agi Zano. Książka wydaje mi się bardzo interesująca, bo to jest zbiór hmm, chyba pięciu czy sześciu rozmów z Nowojorczykami, głównie autochtonami, ale być może tam jest też ktoś spośród imigrantów, która opisuje no, fenomen miasta. Fenomen miasta, który najlepiej mogą chyba opisać mieszkańcy, a ja jestem zafascynowana Nowym Jorkiem. Jest kilka miast gdzieś tam na mojej takiej duchowej mapie, które ja uwielbiam. To są miasta na północy, na przykład bardzo lubię Sankt Petersburg, lubię na południu ukraińskie miasto Odessa, dawne żydowskie miasto, ale spośród miast zachodnich Nowy Jork fascynuje mnie chyba najbardziej i powiem Wam szczerze, że mam ochotę wrócić, tutaj Wam też pokażę, do takiej książki Magdaleny Rittenhouse, Nowy Jork od Manhattan do Ground Zero, i przeczytać sobie ją, a następnie przeczytać właśnie ten zbiór rozmów Nowojorczycy. Więc no, jestem bardzo ciekawa, apetyt nieposkromiony, bardzo dziękuję osobie, która mnie obdarowała za tenże prezent. No i na koniec jest rarytas, moi drodzy, albo delikates, nie wiem jak to nazwać, bo to jest książka, która mnie bardzo fascynuje, ale trochę się jej obawiam, nie wiem czy jestem gotowa, bo to jest Zrozumieć komiks.
Scotta McCloudiego, czy McClouda, nie McCloudiego. Książka kanoniczna, bo no, Scott McCloud jest chyba najbardziej znanym teoretykiem komiksu czy powieści graficznej i napisał książkę, która jest podobno fenomenem. Książka, którą jeśli przeczyta ją nie miłośnik komiksów, no może złapać bakcyla i rzeczywiście zacząć bardziej penetrować ten gatunek. Dlatego, że ja mało, bardzo mało bym powiedziała komiksów czytam, aczkolwiek mam kilka takich też swoich ulubionych, może też kiedyś zrobię na ten temat jakiś film. I ta książka jest napisana w taki bardzo ciekawy sposób, z tego co czytałam w posłowiu, że każdy rozdział jest poświęcony jakiemuś innemu zagadnieniu. Jest to próba i definicji komiksu, próba oddawania na przykład czasu w komiksie albo emocji. Więc ja jestem bardzo, bardzo ciekawa. I, no i też dość powiedzieć, że na BookTubie wszystkie filmy, a chyba trzy widziałam, poświęcone tej książce, no, były w samych superlatywach i autorzy tych kanałów bardzo, bardzo zachwalali tę książkę. Również dziękuję osobie, która mnie obdarowała bardzo serdecznie i przechodzimy do następnego stosu. Teraz pokażę Wam jedną, jedyną właściwie w tym zbiorze książkę, którą otrzymałam z wydawnictwa, z wydawnictwa Dowody, dawniej Dowody na istnienie, bo wydawnictwo to zmieniło w ostatnim czasie nazwę. I to jest książka czeska. Autora, którego nazwisko nie jestem pewna, jak mam przeczytać, Vlastimil Tereszniak, Tresznak, Trzesznak. Trudne są niektóre te czeskie nazwiska. W każdym razie tytuł to, co najistotniejsze o panu Moricu w takiej bardzo kolorowej, intrygującej okładce. W serii Stechlik, czyli polecanej przez Mariusza Szczygła, książka, która jest podobno takim skrzyżowaniem świata mrożkowsko-kafkowskiego, no i polana takim specyficznym czeskim sosem specyficznego czeskiego humoru. Nic więcej na ten temat nie mogę Wam powiedzieć, będę ją czytać w najbliższym czasie, więc chętnie też kilka słów o niej powiem i jeśli mi się spodoba, a jeśli nie, to też powiem. Także to tyle, jeśli chodzi o wydawnictwa. Teraz mam trzy książki, które przywędrowały, przyleciały do mnie zza oceanu, zza Wielkiej Wody. Też odwiedziła mnie niedawno przyjaciółka, która przy, przyleciała z Ohio i przywiozła trzy ciekawe tytuły. To jest pierwsza How the One Armed Sister Sweeps Her House, Cherry Jones. Książka, która chyba nie ma swojego wydania jeszcze na rynku polskim. Nie wiem, czy w ogóle będzie miała. Nie wiem, jakby też można było przetłumaczyć ten tytuł. Jak jednoręka siostra Zamiata podłogę. No nie będę się silić. W każdym razie książka była na krótkiej liście The Women's Prize for Fiction w zeszłym roku i podobno jest dosyć ważnym tytułem i podejmuje wątki, takie wątki, które mnie dosyć interesują, klasizmu, rasizmu. Chętnie, chętnie się zapoznam. Zobaczę też, jak będzie mi się to czytało w oryginale. Natomiast no, mam też bardzo znany tutaj tytuł, czyli Catch dwadzieścia dwa Josepha Hellera, też już kultowa powieść, paragraf dwadzieścia dwa, wiele, wiele lat temu przeze mnie czytana i no, myślę, że też z przyjemnością sobie tym razem przeczytam ją w języku autora. Ona jest tutaj opatrzona jakimś interesującym wstępem Christophera Buckleya, także jeszcze dodatkowo zobaczymy, jak wygląda to spojrzenie po wielu latach na tę intrygującą, ciekawą powieść. Myślę, że tu <laughs> większość z Was akurat paragraf dwadzieścia dwa czytała. No i książka, którą ja mam też w wydaniu polskojęzycznym, to znaczy przetłumaczoną, ale podarowałam ją swojej mamie, a ja będę czytać oryginał, tak zdecydowałam, Amor Towles, The Lincoln Highway. Tak wygląda ta zagraniczna okładka. Nasza chyba jest ładniejsza z tego, co kojarzę. Ten autor bardzo mnie porwał językiem, frazą. Czytałam Dżentelmena w Moskwie, który bardzo mi się podobał, chociaż w pewnym momencie on aspirował do takiej kategorii literatury lodówkowej, naprawdę wszędzie się pojawiał. Jestem bardzo ciekawa też, jak ta twórczość autora brzmi w jego ojczystym języku. Amor Towles, The Lincoln Highway. A teraz y, mam taki bardzo ciekawy stosik y, i bardzo się cieszę właśnie, bo przy okazji mogę pozdrowić moją Wickę. Y, ponad miesiąc temu robiłam taki unhaul, czyli rozdawałam Wam książki, w sensie osobom chętnym. Przy okazji wszystkim dziękuję za tę akcję, bo wszystkie książki się rozdały i udało się bez większych problemów rzeczywiście wszystkim Wam te książki rozesłać. I przy tej okazji jedna z moich wicek, którą bardzo serdecznie w tym momencie pozdrawiam, pozdrawiam Annę K. z Gdańska, przysłała mi też swoją listę książek, które ma do rozdania i powiedziała, że mogę sobie wybrać tytuły, które mnie zainteresują, bo bardzo chętnie się odwdzięczy. I, i tak oto zobaczcie, dostałam fajny, pokaźny stosik ciekawych tytułów i ciekawych autorów. Maria Kuncewiczowa, Cudzoziemka, bardzo znana powieść podejmująca już w dwudziestoleciu międzywojennym tematykę wyobcowania. I ja zawsze też tę książkę chciałam przeczytać i chętnie sobie to myślę przy okazji na przykład jakiejś może podróży przeczytam. Alice Munro i powieść Dziewczęta i kobiety. Nie znałam tego tytułu, ale autorkę bym chciała też lepiej poznać. Dwa kryminały bardzo poczytnej rosyjskiej autorki, czyli Aleksandry Marininy. Jeśli Państwo się zaczytywali w kryminałach w latach dziewięćdziesiątych, to na pewno to nazwisko znacie, bo to No, autorka bestsellerowych kryminałów, ona taką serię miała o major Kamieńskiej, bardzo znaną. Ja czytałam tylko jedną e, część, jedną właśnie książkę z tej serii. I tutaj mam Ukradziony sen oraz Śmierć i trochę miłości. Też sobie wybrałam z listy od, e, właśnie z tej listy od Anny. I chętnie sobie też e, przypomnę. Autorka pracowała w służbach mundurowych, w ogóle jest chyba kryminologiem, z tego co wiem, i pisała też takim no, charakterystycznym dosyć stylem. Teraz mam klasykę francuską, powieści dziewiętnastowiecznej, czyli Victor Hugo, i tutaj jest katedra Marii Panny w Paryżu. W tłumaczeniu Hanny Szumańskiej-Gross, wydanie Biblioteki Gazety Wyborczej. Książka, o której niewiele wiem, bo w ogóle jeśli chodzi o tego autora, czytałam tylko Nędzników, natomiast z tą książką kojarzę oczywiście postać Quasimoda. Tak ogólnie, <laughs> jeśli chodzi o właśnie kody kulturowe. Ale no, ciekawa jestem też, jak mi się wróci do takiej bardzo starej książki, klasyki. Dwa krótkie teksty Stanisława Dygata, Karnawał i Dworzec w Monachium. Patrzcie, jakie to jest cieniutkie. To jest autor bardzo, bardzo moim zdaniem zapomniany i ciekawie będzie też przypomnieć to nazwisko. I na koniec polska autorka dwudziestolecia międzywojennego, Pola Gojawiczyńska i chyba jej najsłynniejsze dzieło, czyli Dziewczęta z Nowolipek, książka przepięknie zekranizowana w polskim filmie, serialu, oraz Rajska Jabłoń. Też zawsze chciałam, podobnie jak Cudzoziemkę właśnie Kuncewiczowej, tę książkę dorwać i przeczytać. Także raz jeszcze naprawdę wielkie ukłony i podziękowania dla Anny i pozdrawiamy cały Gdańsk. To tyle, jeśli chodzi o książki, którymi zostałam obdarowana. Jeszcze Wam pokażę książki, które pożyczyłam od innych i to jest Matei Wiszniek, sprzedawca początków powieści. To jest pisarz rumuński, wydało to Universitas w takiej serii Rumunia Dzisiaj. I przetłumaczyła tę książkę Joanna Kornaś-Warwas. Bardzo mi ją polecał i pożyczył właśnie Marcin z kanału Znak Litera Człowiek. Podobno taka współczesna powieść w duchu postmodernistycznym. I Marcin też bardzo ciekawie ją recenzował, więc ja się bardzo zainteresowałam. Napisałam, czy może mi wysłać tę książkę, bo chętnie bym właśnie ją przeczytała, żeby się no, zorientować, czy może warto sięgać po tę serię Rumunia dzisiaj, bo rzeczywiście brzmiało to bardzo ciekawie. Także dziękuję Marcinie bardzo i jeszcze mam tutaj, ponieważ też tak wspominałam, że chciałabym się trochę przeprosić z nurtem fantastyki naukowej i będę czytać, czytam już, skończyłam nawet, co będzie w kolejnym wrap-upie, na przykład Philipa Dicka, to też postanowiłam sięgnąć i zgarnęłam komuś z półki Williama Gibsona, czyli kultową powieść z gatunku cyberpunk Neuromancer. Zobaczymy, jak to spotkanie moje z tym pisarzem i z tym gatunkiem, podgatunkiem będzie wyglądało. Ale jestem ciekawa. Mam nadzieję, że, że nie będę żałować. I teraz mam jeszcze, moi drodzy, na koniec pięć książek już wybranych przeze mnie.
nabytych. Tutaj nie jestem pewna, czy jednej z Was już, jedną już na pewno Wam pokazywałam, a co do drugiej nie jestem pewna, ale mniejsza z tym, na pewno recenzji tych książek jeszcze nie było. Najpierw dwie książki, zacznę od takich, które dorwałam gdzieś tam, wiecie, za bardzo niską cenę w antykwariacie i na przykład jest to Prędkość światła Javiera Cercasa, którego możecie kojarzyć z takiej powieści Żołnierze spod Salaminy, jeśli nie przekręcam teraz tytułu, oraz takiej bardzo ciekawej powieści pod tytułem Oszust, o takim gościu, który wiele lat oszukiwał społeczność i udawał byłego więźnia obozów koncentracyjnych i naprawdę przez wiele lat udało mu się nabierać ludzi. Natomiast Prędkość światła jest jedną z najsłynniejszych jego powieści. To jest hiszpański pisarz, katalończyk właściwie, bardzo uznany i też wielokrotnie nagradzany. Myślę, że warto też po tę książkę sięgnąć jak najbardziej. Następnie udało mi się za znakomitą cenę dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć dorwać, słuchajcie, znowu teksty, kolejne teksty Sebolda, Campo Santo tym razem. Ja <laughs> bardzo lubię jego eseje, dlatego że on bardzo wiele miejsca też w swoich tekstach poświęca sztuce ogólnie, ale też innym autorom. Nie wiem jak wy, ale ja na przykład bardzo lubię czytać, co inni autorzy piszą o swoich innych ulubionych pisarzach, literatach. I tutaj akurat ten zbiór jest poświęcony w dużej mierze na przykład Günterowi Grassowi, którego ja bardzo lubię i bardzo cenię, ale też Franzowi Kafce. Campo Santo w tym book haulu. Gdynia obiecana Grzegorza Piątka wydaje mi się, że mogłam pokazywać w ramach książek planowanych do czytania z non-fiction, ale ona w końcu nie wpadła w, te, w ten zbiór książek, które czytałam w listopadzie. Przerzuciłam sobie ją na ten rok. Pięknie wydane przez W A B, bardzo ciekawa, myślę, książka, jeśli jest napisana w taki sam sposób i w takim samym duchu jak znakomita Warszawa sprzed dwóch lat, to, no to już sobie ostrzę pazurki i bardzo chętnie, może w wakacje, ale jeszcze Wam tutaj pokażę okładeczkę, bardzo proszę. Dobra, będziemy czytać. Na pewno pokazywałam dosyć niedawno Platerówki Boże Broń, czyli Olga Wiechnik. To akurat już wydawnictwo poznańskie i to jest książka, która opowiada o historii kobiet, które chcąc wrócić z zesłania z Syberii w latach czterdziestych zapisywały się do Armii Berlinga. I ta historia jest bardzo ciekawa. Ja byłam na spotkaniu z autorką. Wiem, że już Wam o tym mówiłam i obiecałam, że przyjdę z jakąś recenzją. Ciągle jeszcze tego nie zrobiłam, jeszcze tej książki nie przeczytałam, ale do końca tego półrocza, myślę, że właśnie w tym kwartale, no bo już pierwszy się skończył, będę to czytać i z pewnością przyjdę, powiem Wam, czy ją rekomenduję. Na razie tak na dziewięćdziesiąt procent sądzę, że tak, ale no, upewnię się, jak rzeczywiście ją w całości przeczytam. I na koniec książka o najpiękniejszej chyba okładce. To jest książka, która najdłużej leży na moich półkach, jeśli chodzi o te wszystkie tytuły dzisiaj zaprezentowane Wam na tym book haulu. Autor nazywa się Janiw Iczkowitz i jest pisarzem izraelskim, mieszkającym na co dzień w Tel Awiwie. A ta książka to Córka rzeźnika. Popatrzcie, okładka jest przepiękna.
Ta książka, obsypana deszczem nagród na całym świecie, miała też swoje pięć minut na BookTubie. Na pewno recenzowała ją Ania na kanale Czytam i Piszę, ale potem ona jakoś zniknęła. Więc szczerze mówiąc nie wiem, jaki był tak do końca odbiór tej książki przez jakieś szersze grono czytelnicze. I, i planuję zrobić, to Wam powiem już na koniec tego book haula, być może w wakacje, najprawdopodobniej w wakacje, taki miesiąc czy dwa miesiące z literaturą właśnie izraelską, współczesną literaturą izraelską i chyba zacznę właśnie od Córki Rzeźnika. Zobaczymy. Natomiast no, w tym book haulu ją przypominam, prezentuję tę przepiękną okładkę. Jeszcze powiem, kto tłumaczył. Z hebrajskiego przełożyła Anna Halberstadt. No cóż, w miarę chyba sprawnie poszło. dwadzieścia pięć tytułów. Mam nadzieję, że coś wpadło Wam w oko. Jeżeli coś z tego już czytaliście i na przykład uważacie, że warto sięgnąć szybciej niż ja planuję, to też dajcie mi znać. Bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję. Pamiętajcie, there is no such a thing as too many books. Kupujemy książki, zdobywamy książki, wypożyczamy, ściągamy, pożyczamy, jak chcecie. To jest zawsze warte naszego czasu, naszych pieniędzy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, pozdrawiam. Zaglądajcie na kanał Znalezione Przeczytane. Zapraszam już niedługo na podsumowanie kwartału. Pa, pa!